Cześć drogie wilczki. Dzisiaj bardzo, bardzo ważny filmik, przynajmniej dla mnie. Powinnam była go zrobić już dawno temu. Jest to filmik o tym, jak stałam się wilczogłodną. Po pierwsze, jak zachorowałam, jak z tego wyszłam i dlaczego tutaj jestem i z jakiego poziomu doświadczeń mówię do Was na tym kanale. Także w skrócie jest to moja historia. Postaram się Was nie zanudzić, aczkolwiek powiem Wam, że jestem dosyć mocno zdenerwowana, bo zaczęłam grzebać w tym okresie życia i tak naprawdę dogrzebałam się wielu rzeczy, o których zapomniałam, o których wolałabym nie pamiętać, wolałabym, żeby się nie stały, ale stały się i trudno, trzeba z tym żyć, trzeba iść dalej, trzeba wyciągnąć wnioski. A więc zacznijmy od tego, że zawsze byłam wesołym dzieckiem, chodzącym trochę własnymi drogami, nie miałam jakoś, nie wiem, kupy przyjaciół, miałam dwie najbliższe przyjaciółki, to mi wystarczało, ale byłam takim żywym dzieckiem, tak? Niczego mi nie brakowało, ale jeżeli chodzi o jedzenie, pamiętam od najmłodszych lat mama i ciocia zawsze mówiły mi, że uważaj, bo jak przytyjesz, jak nabierzesz tłuszczyku do 10 roku życia, to on ci już na zawsze zostanie. I ja pamiętam, już w przedszkolu miałam takie myśli, że o Boże, nie mogę tylko nabrać tego tłuszczyku do 10 roku życia. I oczywiście ja nie wiedziałam, jak się nie nabiera tego tłuszczyku, tak? Dla mnie to była totalna abstrakcja, byłam dzieckiem, więc nie wiedziałam nawet, o co chodzi. I miałam wrażenie, że ja jestem jakaś, nie wiem, dziwna, skazana, tak? Że ten tłuszczyk na pewno nabiorę. Bo mówiły mi to wiele razy, więc miałam takie wrażenie, o kurde, coś jest ze mną nie tak. I pamiętam, że właśnie jako dziecko, jak siedziałam w przedszkolu raz i podniosłam swoją bluzeczkę, <laughs> tak, ekshibicjonizm, miałam 5 lat i pamiętam, że patrzyłam tak w dół na swój brzuszek dziecięcy i sobie myślałam, Boże, jaki gruby, czy już tam ten tłuszczyk się robi, tak, że chyba tak. U mnie w domu były same kobiety, ojciec był nieobecny, mój ojciec jest marynarzem, więc pływał, nie było go czasami nawet 3 lata. Była mama, ciotka, były kuzynki, była babcia. Wszystkie one się odchudzały i zawsze była jakaś najnowsza dieta, zawsze coś. Były te ograniczenia kalorii, tak, słodyczy, ale z drugiej strony bardzo szybko się to kończyło i wracały do punktu wyjścia, tak, czyli a jednak skuszę się na tego wafelka.
A jednak zjem to i tamto. I takie jakieś poczucie winy, które ja jako dziecko odbierałam, że jedzenie nie jest normalną rzeczą, że jedzenie to jest coś, co trzeba kontrolować swoim siłą woli, siłą umysłu, że to nie jest coś takiego jak na przykład, nie wiem, oddychanie, tak? Że ty musisz ciągle uważać na to, co jesz. Więc takie coś mi zostało przekazane. Poza tym nigdy nie widziałam żadnych efektów, żeby którakolwiek schudła. Więc to też był taki przekaz, że to jest taka syzyfowa praca, no ale tak już jest. I powiem Wam, że właśnie ten filmik robię dlatego, bo byłam ostatnio w swoim rodzinnym domu i znalazłam moje pamiętniki, to Wam pokażę. Proszę bardzo. <laughs> Pamiętniki pisałam od jakiegoś 12 roku życia do 20 roku życia regularnie, czyli tak naprawdę tutaj jest 8 lat lektury, kopalnia wiedzy o młodszej wersji mnie. I zaczęłam przeglądać te pamiętniki, żeby znaleźć moment, w którym zaczęła się ta moja obsesja. I po prostu jestem w totalnym szoku, jak fantastyczną osobą byłam, zanim wpadłam w zaburzenia odżywiania. Jak fantastycznym dzieciakiem byłam. Na przykład bardzo, bardzo dużo tutaj piszę o swoich planach, marzeniach, tak, oczywiście. Ale na przykład coś takiego. Miałam niecałe 13 lat i piszę coś takiego. Patrzę w lustro i widzę pięknego, mądrego człowieka. Napisałam to jako dziecko, tak? O Jezu, nie. Nie planowałam tutaj się rozklejać. Także i w ogóle bardzo dużo takich treści, że świat jest piękny, ludzie są dobrzy. Nie wiem, skąd mi się to brało i tak naprawdę teraz tak uważam, teraz tak myślę, więc w pewnym momencie coś poszło naprawdę kompletnie, kompletnie źle. I z tej osoby, którą miałam się stać, stałam się schorowaną bulimiczką, tak? Ja naprawdę zapomniałam o tym, jak już to było. Te pamiętniki mi to wszystko przypomniały. Ale no, czasami trzeba się skonfrontować z prawdą o sobie. Tutaj kolejny, nie wiem, coś tutaj sobie zaznaczyłam. Aha, to był koniec 7 klasy, bo ja jeszcze szłam tym starym systemem. Obecnie mam 32 lata. O Jezu. <laughs> I tutaj na wakacje właśnie już pojawiają się wpisy, że zaczęłam biegać, ale jakoś nie wiem, nie pamiętam, żeby to był problem. Po prostu zaczęłam sobie biegać. Myślę, że to też miało do rzeczy jakaś kontrola wagi. Ale tak naprawdę wszystko zaczyna się na początku 98.
To byłam wtedy, nie, to byłam wtedy na początku siódmej klasy, czyli teraz to jest pierwsze gimnazjum. I tu wytropiłam pierwszy taki wpis. Poszłyśmy z mamą o 10:30 do nocnego i kupiłyśmy sobie lody. Trochę przeholowałam, tak nie można, już jestem gruba, postanowiłam, będę się odchudzać od jutra oczywiście. Tak. No i właśnie to jest pierwszy wpis, kiedy stwierdziłam, że jestem gruba, postanowiłam się odchudzać, miałam 13 lat, tak, pierwsze gimnazjum. I właśnie przypomniałam sobie, że tak naprawdę moja mama, właśnie to było to, że ona miała to cały czas to jojo, że ona mnie miała te takie zachcianki na lody i bardzo często wyciągała mnie w środku nocy na lody. I to właśnie budowało we mnie to przekonanie, że jedzenie to jest coś, co trzeba sobie ograniczać, a potem odbijać. Więc tutaj 7 września 98 pojawia się pierwszy wpis o tym, że chcę się odchudzać. Potem jest jeszcze kilka, że właśnie muszę zacząć się odchudzać, a potem pojawiają się one coraz częściej, tak? Że właśnie zaczynam jakąś dietę, tak, cały czas, że właśnie ten trzeba biegać, bla, bla, bla. Po czym nagle jest jakieś pół roku przerwy, w ogóle nic nie ma, ani słowa praktycznie, tak, nic nie pisałam przez pół roku i zaczyna się kolejny dziennik mój. Przepraszam, że tak w szczegółach to opowiadam, nie wiem, czy to Was interesuje. To jest raczej też dla mnie bardziej takie, nie wiem, oczyszczenie trochę. Listopad, październik 2000 i właściwie cały ten już zeszyt jest o moich zaburzeniach, tak? I właśnie uderzyło mnie to, że z takiej młodej, wesołej, fajnej dziewczyny zrobiłam się nagle smutna, z depresją, że ja nie mogłam się na niczym skupić, tak? No właśnie, wzięłam swój pamiętnik sprzed roku, Boże, jaka byłam szczęśliwa. Przez 365 dni tak się bardzo zmieniłam. Naprawdę bardzo się zmieniłam, widzę to dopiero teraz. I właśnie co słowo to jest o jedzeniu, tak? Że jestem wyczerpana, że jestem zmęczona, że słabnę, że nie mam siły się uczyć. W ogóle nie mogłam tego czytać. Tutaj też są zawarte moje wszystkie przygody z psychologami, psychiatrami, lekami, bo już wtedy zaczęłam pielgrzymkę po psychiatrach, którzy próbowali się dokopać przyczyn mojej choroby, oczywiście w dzieciństwie, faszerowali mnie lekami. W ogóle przeżyłam tak naprawdę bardzo dużo upokorzeń, zwłaszcza U psychiatry i chodziłam do psychologa dziecięcego, który mi szczerze powiedział, że on nie ma pojęcia, co ze mną zrobić. To też możecie o tym przeczytać w mojej książce, nie chcę Was tutaj zanudzać. No, przeżyłam bardzo dużo traum w sumie, o których też zapomniałam i dopiero jak to czytam, przypomina mi się. I to jest takie szokujące, jak smutną osobą się stałam w tak krótkim czasie. I właściwie w kolejnych zeszytach też jest bardzo dużo o tym. Są jakieś dramatyczne wołania o pomoc. Całe moje życie zaczęło się kręcić wokół jedzenia. No właśnie już wtedy wpadłam w taką pełnoobjawową bulimię. No i co? Zdałam maturę i wyjechałam na studia do Krakowa. I wtedy zrobiło się trochę lepiej, bo nowi ludzie, nowe otoczenie, więc postanowiłam sobie wtedy, że koniec z tym, że na pewno już nie będę wymiotować. Jakoś tam siłą woli trzymałam się dobrze przez pierwszy miesiąc czy dwa, a potem to znowu wróciło. Tylko że właśnie wtedy odkryłam alkohol, który łagodził te moje napięcia, tak? Byli nowi znajomi, były imprezy, więc się szło napić i się w ogóle o tym nie pamiętało. Na drugim roku studiów poznałam mojego byłego chłopaka, któremu powiedziałam o swojej chorobie, bo jednak to było uciążliwe, tak? Miałam jakieś zaparcia, w ogóle tyłam, chudłam, tyłam, chudłam i tak w kółko. Bardzo dużo pieniędzy na to szło. I mój były chłopak bardzo dużo mi pomógł, przede wszystkim zmobilizował mnie do tego, żeby szukać leczenia. No i zaczęłam chodzić znowu po szpitalach w Krakowie, po przychodniach. I pamiętam, że poszłam na Kopernika, to jest taki, tam przyjmuje doktor Curyło, może niektóre z Was znają, on jest takim legendarnym specjalistą od zaburzeń odżywiania. I pamiętam, że chciałam się do niego zapisać na wizytę, a najbliższy termin wizyty za 1,5 roku. <laughs> No i w ogóle wtedy się załamałam, byłam jeszcze w kilku przychodniach, ale nie chcieli mnie przyjąć, bo już byłam za stara, byłam studentką, a to tylko dla licealistów. No i tak właściwie, no <laughs> przecież to jest choroba tylko nastolatek, pani ma 21 lat, trzeba się ogarnąć. O. No i jakoś próbowałam na własną rękę z pomocą mojego byłego chłopaka, no ale oczywiście ja nie wiedziałam, jak to zrobić. I pamiętam, że miałam ciągle to potknięcia, ciągle i tak wymiotowałam, ciągle to wychodziło i mój były chłopak bardzo to przeżywał i No po prostu płakał, tak? Że ja znowu, znowu to zrobiłam. I pamiętam, że po którejś tam kłótni, bo to też były kłótnie, postanowiłam, że ja już mu nigdy więcej nic nie powiem, po prostu dla dobra naszego związku. I powiedziałam mu, że tak, faktycznie ja sobie z tym poradziłam i chorowałam dalej. I tak naprawdę pogodziłam się już z tym. W tym momencie się z tym pogodziłam, stwierdziłam, że widocznie ja jestem tym przypadkiem, który nie wyzdrowiał wraz z otrzymaniem dowodu osobistego. Jestem jakaś dziwna, upośledzona i ja będę chorowała do końca życia. Zaczęły się problemy z koncentracją, tak? Właściwie ten nałóg uniemożliwiał mi uczenie się, w ogóle skupienie się na czymkolwiek, także zawalałam studia, powtarzałam 3 razy rok, a przecież to taki wstyd, bo ja zawsze taka inteligentna byłam, cała rodzina liczyła, że ja zrobię jakąś karierę naukową, a ja po prostu, ja byłam ciągle w ciągu, ciągle spłukana, bez kasy, także nie byłam w stanie nic zrobić, wszyscy się o mnie martwili i ten. No ale właściwie jakoś tam dobrnęłam do końca swojej edukacji i wtedy wymyśliłam sobie taki wytrych, założyłam swoją działalność gospodarczą. Jako że studiowałam na uczelni artystycznej, stwierdziłam, że będę robić biżuterię artystyczną i faktycznie zaczęło się to jakoś kręcić, zaczęłam to sprzedawać na Allegro, utrzymywać się w ten sposób i nie musiałam się martwić, że na przykład trzeba szukać pracy, tak? Nie musiałam się martwić, że trzeba mieć jakieś obowiązki. Jak chciałam, to sobie pracowałam w swoim warsztacie, jak nie chciałam, to nie pracowałam, mogłam mieć kaca, mogłam spać do 12. Potem się zaczęły problemy z alkoholem. Właściwie odkąd poszłam na studia, piłam codziennie, tak? I to nie to, że się upijałam, ale po prostu zawsze było to jedno piwo, 2, 3, bo oczywiście tolerancja na alkohol wzrasta, także też znalazłam sobie takie towarzystwo, które piło, tak? Bohema krakowska, my artyści i sobie wesoło piliśmy. Życie mi przeciekało między palcami, nie miałam kasy, bo całą wydawałam na moje ataki, picie, zakupy i w ogóle totalna, totalna degrengolada, jak na to teraz patrzę. Potem w 2009 rozstałam się z moim byłym chłopakiem i wtedy już właściwie nikt mnie nie pilnował, więc rzuciłam się w wir imprez. Zaczęłam mieć długi, bo też nie byłam w stanie tyle pracować. No i nie wiem, wiecie co, żyłam tak Bez sensu, z dnia na dzień, czekając na jakiś cud, że coś się poprawi, że nie wiem, sypało się moje zdrowie, finanse, wszystko leżało w ruinie. Totalnie nie było ze mną dobrze, aż do dnia, kiedy zdarzył się cud, bo nie potrafię tego inaczej określić. Poznałam mojego obecnego chłopaka zupełnie przypadkiem. On był turystą w Krakowie, a ja byłam lokalną dziewczyną. Spotkaliśmy się naprawdę w niesamowitych okolicznościach. Wymieniliśmy się numerami telefonów i obiecałam mu, że pokażę mu Kraków, tak? No i wcale jakoś tak nie miałam ochoty dotrzymać tej obietnicy, ale nie wiem, znowu boska interwencja. Umówiłam się z nim i faktycznie przyszłam na to spotkanie. Pokazałam mu Kraków, tak, spędziliśmy trochę czasu razem, po czym on pojechał do Belgii i ja o tym zapomniałam, tak, wróciłam do swojej rutyny, tylko że on o tym nie zapomniał. On w ogóle do mnie wypisywał, wypisywał codziennie, kiedy przyjadę do Belgii, kiedy się znowu spotkamy. I tak mi pisał i pisał, a ja myślałam sobie, kurde, o co mu chodzi, chłopcze? On jest 5 lat młodszy ode mnie, więc w tym momencie miał 22 lata. Jakiś chłopiec z Belgii, przecież nie będę jakby rzucać całego swojego ułożonego życia po to, żeby nie wiem co. <laughs> No ale tak mi pisał, był tak uparty, że w końcu moja najlepsza przyjaciółka, pozdrawiam Cię Kasiu, powiedziała mi, że mam jechać, w ogóle dała mi swoją kartę kredytową. No i faktycznie kupiłam ten bilet, pojechałam. Mieliśmy okazję poznać się bliżej z moim Tonem i tak się blisko zapoznaliśmy, że wróciłam do Polski. On jeszcze przyjechał do mnie raz, właściwie po 3 dniach. Od razu jak tylko wsiadłam w samolot, kupił bilet. Jak wylądowałam w Krakowie, to dostałam SMS-a, czy mogę tam przyjechać za te 3 dni. Ja mówię, dobra, spoko. No i później on pojechał do siebie i ja właściwie w przeciągu miesiąca pozamykałam wszystkie swoje sprawy i przeniosłam się do Belgii. Więc totalne szaleństwo. No ale idylla nie trwała zbyt długo, bo bycie emigrantką, powiem Wam, to jest ciężka sprawa, zwłaszcza jeżeli nie zna się języka. Tutaj jest język niderlandzki, więc po prostu masakra. Byłam nagle z dziewczyny, która ma własną firmę, tak, jest w kręgach bohemy krakowskiej, w ogóle jest taka, ten wszystkich zna, nagle stałam się w ogóle nikim. Wylądowałam na najniższym szczeblu drabiny społecznej, bez języka, bez zawodu tak naprawdę, no bo robienie biżuterii, co to jest za zawód? I w wieku 27 lat musiałam zacząć od totalnego zera.
I tak mi to wjechało na ambicje, no bo co robi się w takiej sytuacji? Nie oszukujmy się, idzie się sprzątać. Także zaczęłam sprzątać. Przez pierwsze 2-3 miesiące sprzątałam po prostu po ludziach. Zaczęłam chodzić na kurs języka. Potem dostałam pracę w knajpie, w ogóle tylko i wyłącznie z angielskim, więc to kolejny cud, tak, że mnie zatrudnili, tak. I właściwie tyle razy chciałam się poddać, płakałam w ogóle, że co to jest, że ja nie wytrzymam. I tutaj właśnie Ton był najlepszą rzeczą, która się mogła mi przydarzyć, bo on mi mówił, nie poddawaj się, pracuj, idź do przodu. I on mnie nauczył, że każdy mały krok, który się wykonuje, doprowadzi cię w końcu do celu, jeżeli będziesz wykonywała go codziennie, konsekwentnie. I ja Wam to teraz mówię, tak? Czego on mnie nauczył. I to on nie wyciągnął mnie z bulimii, tak? Nie, w ogóle ja mu też powiedziałam o tym problemie, on mówił, no to przestań tyle jeść. Także on w ogóle wręcz jego rady przynosiły odwrotny skutek, ale on nauczył mnie konsekwencji i wytrwałości. I to jest naprawdę nieoceniona cecha. Uzupełnił taką lukę w moim wychowaniu. Dzięki niemu stałam się tą osobą, którą miałam zawsze być. Tą osobą właśnie z kart tych pamiętników, kiedy byłam wesołą, pełną marzeń i nadziei dziewczynką. I dzięki niemu właśnie stałam się z powrotem taką kobietą. I znowu będę płakać, <laughs> co jest do mnie niepodobne. I tak, nauczyłam się języka, odrobiłam swoje w knajpach, w końcu dostałam pracę w zawodzie, więc naprawdę wspięłam się na wysokość swoich możliwości. W ogóle powiem Wam, że jestem z zawodu projektantem mody, ale też mam uprawnienia konstruktora i jestem też krawcową. W ogóle to, co mam na sobie, uszyłam sobie sama. Może nie widać, kurtka taka. Także zaczęłam właśnie pracować tak, tylko że problem był taki, że musiałam do pracy dojeżdżać ponad godzinę pociągiem w jedną stronę codziennie. I siedząc w tym pociągu, zaczęłam sobie myśleć, kurczę, to jest za mało, ja chcę coś więcej, ja nie chcę do końca życia robić wykrojów ciuchów. I wtedy w tym pociągu pomyślałam sobie, kurczę, wyciągnęłam się z tej bulimii, w sumie dopiero jakby to było bardzo świeże tak naprawdę. Jeszcze wtedy miałam czasami jakieś poślizgi, nawroty i w ogóle dziwne myślenie. Ale jednak byłam o niebo dalej niż przez całe moje 15 lat tych zaburzeń odżywiania. I pomyślałam sobie w tym pociągu, kurczę, to ja może napiszę o tym książkę. W ogóle Zupełnie naiwnie, jak sobie teraz pomyślę. I właśnie tak powstała moja pierwsza książka, Wilczo Głodna. I też w tym pociągu sobie pomyślałam, kurczę, jakby się mogła nazywać taka książka. I właśnie przyszło do mnie Wilczo Głodna. I pamiętam, że włoski na moich rękach się podniosły, w ogóle ciarki na całym ciele i poczułam, tak, to jest to. I następnego dnia wzięłam swojego laptopa do pociągu, zaczęłam pisać książkę. Napisałam ją w przeciągu chyba 6 tygodni. Na totalnym flow'ie, po prostu każdy wolny moment siedziałam i pisałam tą książkę. Totalnie, totalnie zafiksowana i z takim poczuciem, Jezu, ja coś w ogóle odkryłam. Ja wszystkim o tym powiem. Wszystkie dziewczyny, które cierpią na bulimię, muszą to przeczytać. Po co wyważać otwarte drzwi? No i tak pisałam, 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 dopisywałam cały czas i w końcu mój chłopak mówi, weź w ogóle, dziewczyno, załóż bloga, bo będziesz to pisać do końca życia. Najpierw założyłam Facebooka w styczniu 2015, czyli całkiem niedawno, a w marcu założyłam bloga. No i myślałam, że będę sobie pisać dla, nie wiem, setki osób, tak jak już o tym Wam mówiłam. A tu nagle właśnie odzywa się TEDx, odzywa się prasa, odzywa się telewizja, po prostu wow. I stwierdziłam, że robię coś potrzebnego. I tak się właśnie zaczęła ta Wilczo Głodna. O tym opowiadam szerzej w innym filmiku. To była historia moich zaburzeń odżywiania. Wyrzuciłam to z siebie, przeżyłam. Mam nadzieję, że nie zanudziłam nikogo na śmierć, że podobał się Wam ten filmik, także łapka w górę, subskrybujcie ten kanał. Mówię Wam, Wy też możecie z tego wyjść, jak długo nie jesteście w tych zaburzeniach, jak długo to nie trwa, to możecie wyjść z tego naprawdę i możecie być w tym miejscu, w którym ja teraz jestem i to bardzo szybko tak naprawdę. Trzymajcie się, pracujcie nad sobą każdego dnia, subskrybujcie mój kanał i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!